Dobrze.
Dzień dobry Państwu. Chcielibyśmy przy, poprzez media, poprzez Państwa przekazać informacje, najświeższe informacje dotyczące zakażeń koronawirusem i sytuacji epidemiologicznej oraz y, przygotowania opieki zdrowotnej na terenie województwa i, i powiatu y, do sytuacji, z którą możemy się zderzyć. Y, To spotkanie odbywa się dzisiaj po dość intensywnym wczorajszym dniu. Wczoraj w Urzędzie Wojewody odbyło się spotkanie z dyrektorami szpitali, wszystkich z, z nadzorem farmaceutycznym, jak też z, z stacją sanitarno-epidemiologiczną. Do spotkania przygotowywaliśmy się w taki sposób, żeby móc wstępnie opracować zasoby, które są w województwie do przygotowania się do ewentualności, gdyby, gdyby pojawiały się zachorowania i pacjenci zakażeni koronawirusem. W zależności od tego, jakie będzie natężenie tych rozpoznań i jakie, jak mogłyby współpracować szpitale pomiędzy sobą. W województwie zachodniopomorskim mamy trzy szpitale zakaźne, to jest szpital w Szczecinie, Wałczu i w Koszalinie. Wszyscy ci dyrektorzy tych szpitali oczywiście dużo aktywniej uczestniczą we wszystkich działaniach, ponieważ oni na bieżąco muszą monitorować swoje zasoby. Natomiast wszystkie szpitale pozostałe również zestawialiśmy, podawaliśmy nasze zasoby, jak, jak organizujemy opiekę nad państwem, jak współpracujemy, ale też planowaliśmy, jak ta opieka może wyglądać w sytuacji, kiedy pojawia się niewiele tych rozpoznań, zachorowań potwierdzonych, ale też jak powinna wyglądać w sytuacji, kiedy rzeczywiście zaczną nam pływa, napływać pacjenci w dużej ilości i jak sobie z tym poradzić. To spotkanie, na tym spotkaniu chcemy przedstawić najświeższe informacje też po to, żeby uspokoić pacjentów. Podzielimy to w taki sposób, że ja w krótkich słowach przedstawię zabezpieczenie i współpracę w województwie, współpracę z Ministerstwem Zdrowia również. Pan dyrektor przekaże informacje dotyczące sytuacji sanitarno-epidemiologicznej, natomiast poprosiłam jeszcze, ponieważ dzisiaj nie ma naszego lekarza epidemiolo- zakaźnika, jest pani Grażyna Wiśniewska, pielęgniarka epidemiologiczna, z którą na bieżąco monitorujemy i wdrażamy nowe zalecenia, które zmieniają się no, dość dynamicznie na terenie szpitala. Jeżeli chodzi o zasady współpracy, to informacje, które wczoraj otrzymaliśmy od pana wojewody i z Wydziału Zarządzania Kryzysowego, są dla nas bardzo istotne, ponieważ przede wszystkim otrzymaliśmy informację, że jeżeli chodzi o zaopatrzenie w sprzęt, gdyby brakowało nam Środków ochrony osobistej z rezerwy rządowej zostaną przekazane i my o takie środki będziemy występować. Otrzymaliśmy również potwierdzenie, że wszystkie działania, które wiążą się z zabezpieczeniem, zapobieganiem zakażeniu oraz z działaniami, gdyby to zakażenie już wystąpiło, będą również te koszty, szpitale również będą miały zwrócone z dodatkowych kwot, nie tych, które mamy z Narodowego Funduszu Zdrowia w ramach istniejących umów. To, co dla nas jest również istotne, na spotkaniu byli dyrektorzy wszystkich szpitali z województwa i również omawialiśmy, jak może wyglądać współpraca, gdyby szpitale nie radziły sobie z zakażonymi. Również te szpitale zakaźne. Musimy też pamiętać o tym, że może to dotyczyć dzieci, może dotyczyć dzieci bardzo małych, więc również ten plan, ta ścieżka pacjenta była omawiana i lekarze wewnątrz już szpitala takie informacje otrzymują i wiedzą, w jaki sposób można się zachować, a tym bardziej jakby te problemy wczoraj omawiane były, pojawiały się z wielu stron, dlatego że są różne szpitale w różny sposób przygotowane i przede wszystkim w różny sposób zaopatrzone. Wiemy, że jest duży problem z dostępnością środków ochrony osobistej, masek, fartuchów, ale też w wielu sytuacjach są one wykorzystywane troszeczkę na wyrost. Jeżeli chodzi o szpital w Szczecinku, jesteśmy przygotowani i obecnie, i informacyjnie. Są informacje na stronie internetowej. Personel również zarówno w poniedziałek, jak i w środę mieliśmy tutaj spotkania i został przygotowany, jak informować Państwa, ale też jak się zachować. Mamy środki zabezpieczające nas, mamy też opracowany plan, gdyby zdarzył nam się pacjent, który będzie w ciężkim stanie, ponieważ to zakażenie wiąże się przede wszystkim z niewydolnością oddechową, więc takie sytuacje również są zabezpieczone. Mamy również opracowany plan, gdyby tych pacjentów było bardzo dużo i nie moglibyśmy sobie radzić. Jak również wiemy, że transport sanitarny będzie zabezpieczany czy przez nas, czy przez Z R M w Szczecinie. To tyle chyba z mojej strony. Poprosiłam pana dyrektora.
No, ja ze swojej strony już z Państwem się już w tym tygodniu kilka razy spotykałem, także już część rzeczy na pewno społeczeństwo wie. Mam mogę powiedzieć, że w tej chwili na dzień dzisiejszy w Szczecinku i okolicach jest siedemnaście osób, które podlega, podlega takiej nie kwarantannie, ale samokontroli. Są to osoby, które wróciły z Włoch, jedna osoba jest z Tajlandii. One bez, są bez objawów, bez jakichś tam typu, typowych dla zakażenia koronawirusem. Mierzą swoją temperaturę, nas informują. Ta, taka, że tak powiem, ta sama kontrola ma się zakończyć. Ostatnia osoba siódmego marca ma podać nam tą temperaturę. Jeżeli w tym czasie nic się nie wydarzy, tym osobom, no to będzie można powiedzieć, że są one zdrowe. My jako inspekcja sanitarna mamy też <clears throat> pewien tok postępowania w stosunku do takich osób, znaczy wszystkie osoby, które wracają z tych rejonów, gdzie ten koronawirus jest, rozprzestrzenił się, to powinny się do nas zgłosić, najlepiej telefonicznie, i my wtedy jako udzielimy takiej informacji, co dalej robić, co po prostu należałoby wykonać, czyli najpierw ta sama kontrola, jeżeli są jakieś, dojdzie do jakichś takich objawów z, ze strony układu oddechowego, wówczas należy zgłosić się do szpitala albo oddziału obserwacyjno-zakaźnego i tam jest dalsza diagnostyka prowadzona. I chciałbym też powiedzieć, że nie ma w tej chwili żadnych testów, bo takie też chodziły słuchy, żeby tutaj zakupić testy takie no, screeningowe. Nie ma w tej chwili żadnych testów screeningowych, które mogą potwierdzić lub wykluczyć y, obecność koronawirusa. Są to testy tylko P C R em, to są już takie specjalistyczne badania i takie testy, czy badania, materiał do badań y, pobierane są tylko i wyłącznie w tych oddziałach zakaźnych lub na oddziałach y, lub szpitalach zakaźnych. Tam jest dalej ta profilaktyka prowadzona, znaczy diagnostyka prowadzona. My ze swej strony już prowadzimy takie spotkania informacyjne dla w szkołach. Nasi pracownicy jeżdżą po szkołach i tam też ci dyrektorzy, którzy chcą, wyrażają ochotę na, na to, żeby zapoznać uczniów czy rodziców tych uczniów z, no, z takimi ustaleniami, z, tymi, z tym tokiem postępowania y, są prowadzone i w tym tygodniu już było kilka takich y, pogadanek, w przyszłym tygodniu są, szykują się następne i myślę, że tutaj no, trzeba po prostu to, co pani dyrektor, pani prezes powiedziała, y, uspokoić, żeby nie wzbudzać paniki. Nie jest to, jak to się mówi, y, straszny, znaczy wirus jest straszny, no ale nie, bardziej jest, y, trzeba się przejmować grypą niż tym koronawirusem, mówiąc szczerze. I tutaj przede wszystkim zachować trzeba higienę i to, to co y, mówili ministrowie i nasz, nasz pan inspektor, żeby jednak często myć te ręce, dokładnie myć te ręce, żeby jednak no, starać się utrzymać tą, ale to przy każdej chorobach zakaźnych jest to wskazane i potrzebne, nie tylko przy tym koronawirusie. Także tutaj z naszej strony jako inspekcji sanitarnej prowadzone są działania tylko takie właśnie prewencyjne. Jeżeli dojdzie do jakichś takich, właśnie to co pani prezes powiedziała, zachorowań, wtedy będziemy prowadzić dochodzenia epidemiologiczne. Nasi pracownicy będą po prostu przeprowadzać wywiady epidemiologiczne z osobami ze styczności. I także na dzień dzisiejszy, tak jak powiedziałem, jest spokojnie podchodzimy do tego, do tej sprawy. Stosujemy wszelkie procedury, które też mamy już chyba od ponad miesiąca, więc jak na, jak na razie wydaje mi się, że z naszej strony i zresztą ze strony też tu szpitala są wszystkie że tak powiem, zasady zachowane i po prostu przygotowani jesteśmy na ewentualne tego pierwszego pacjenta. Wszystko można.
Tak, ja dodam tylko, że ja dzisiaj właśnie zadzwoniłam na ten telefon alarmowy i pani odebrała. E, powiedziała właśnie, że ten telefon jest czynny dwadzieścia cztery godziny i w każdej sytuacji, nawet w nocy, mm, odbiorą ten telefon właśnie tutaj u państwa.
Aha, właśnie. No, zapomniałem powiedzieć właśnie.
Także no właśnie to jest takie. E, szpital, jeżeli chodzi o zgłoszenie pacjenta w takiej właśnie w taki, z takimi objawami, do tej pory nie mieliśmy zgłoszenia, jeżeli chodzi o szpitalny oddział ratunkowy. Nie mieliśmy zgłoszenia takiego pacjenta, który spełnia te kryteria, które są określone. Na bieżąco dostajemy powiadomienia właśnie z sanepidu i z wojewódzkiego i od państwa tutaj ze Szczecinka. Także dzisiaj nawet dostaliśmy taki schemat postępowania dla P O Z-ów, dla tej świątecznej, nocnej pomocy i to wszystko zostało rozdane i tam osoby medyczne, pracownicy będą wiedzieli, jak się zachowywać, jakie środki ochrony osobistej stosować i tak samo jest u nas tutaj w szpitalu. Także gdyby się zgłosiła, zgłosiła taka osoba i podałaby, spełniłaby takie kryteria, które są określone właśnie w powiadomieniach, to myśmy wydzielili taką ścieżkę, jeżeli chodzi o zespół do spraw zakażeń, to tutaj z panią prezes uzgadnialiśmy, że w ogóle narysowaliśmy taki schemat podobny, który jest właśnie podany z Ministerstwa Zdrowia i ten schemat obejmuje pacjentów z objawami takimi umiarkowanymi, lekkimi, które, które, które występują u pacjenta i jeżeli one występują i ten pacjent miał styczność z tym przypadkiem potwierdzonym, to wtedy przebywa on taką jakby krótką kwarantannę w innym pomieszczeniu, to znaczy chodzi jakby oddzielnie prowadzi ta ścieżka do izby przyjęć, ona jest wydzielona, tam jest izolatka, to wszystko jest w izbie przyjęć i tam w tej, do tej izolatki trafia i lekarz z S O R-u, który dyżuruje, tam sprawdza, bada go i decyduje o tym. Oczywiście zawsze powiadamiamy stację sanitarno-epidemiologiczną i lekarz decyduje wtedy, czy takiego pacjenta możemy, czy my, czy, czy stacja sanitarno-epidemiologiczna decyduje dalej, jakby ma dalej nadzór i kwalifikuje do tej grupy, która, która dalej no, no, jakby prowadzi nadzór nad pacjentem, czy to jest, czy to jest w domu pacjenta, czy ewentualnie taki pacjent musiałby się zgłosić, czy być przewieziony do, do szpitala zakaźnego. Jeżeli pacjent byłby w ciężkim stanie faktycznie i też mamy rozrysowany ten schemat, to wszystko uzgodnione z panią prezes, gdyby, gdyby była taka potrzeba hospitalizacji, pacjent potrzebował, potrzebowałby respiratoroterapii, bo jednak byłby niewydolny oddechowo, bądź właściwie to byłby pacjent w stanie zagrożenia życia. <clears throat> I wtedy te objawy oczywiście Lekarz S O R zdecydowałby, czy wołać lekarza anestezjologa. To lekarz anestezjolog wtedy mm, zdecyduje o hospitalizacji takiego pacjenta u nas w O I T, ponieważ tam mamy stanowiska e, z respiratorami i tam musielibyśmy go intensywnie leczyć, tak? I też to będzie decyzja taka, czy zaopatrzyć go w S O R-ze jak najbardziej w sali izolacyjnej, czyli w izolatce, e, zastosując, stosując wszelkie mm, środki ochrony osobistej, tak? I tam ewentualnie zdecydowałby, czy karetka zawiezie go do szpitala zakaźnego, czy pozostanie u nas. Jeżeli chodzi no, króciutko jeszcze o środki ochrony osobistej, w tej chwili faktycznie kombinezony posiadamy, każda karetka posiada kombinezony dla każdego członka zespołu. Z tym, że no, jakby nie ma aż takiego dużego zapasu, ale tutaj poprosiliśmy o rezerwy dodatkowe i dzisiaj dzwoniłam do Warszawy, do pani Paradowskiej i ona powiedziała, że wniosek musimy wysłać, już ten wniosek praktycznie dzisiaj wypełniłyśmy i taki zapas będziemy mieć. Jeżeli chodzi o maseczki chirurgiczne, to mamy na stanie w zapasie tysiąc takich masek, mamy fartuchy jednorazowego użytku. To są środki ochrony osobistej, które kupujemy z tak zwanej procedury przetargowej, czyli po prostu no, mamy na bieżąco, tak? No, myślę, że na razie póki co nic się złego nie dzieje, no ale no nie wiadomo, nie mamy, tak, tak, no troszeczkę takiej paniki powstało, dlatego po prostu...
Nie dzieje. Na zimę trzeba dmuchać. Znaczy, ja jeszcze może bym dodał, że właśnie, że tutaj nie ma żadnych wskazań, żeby y, osoby, które wróciły właśnie w tej chwili, te, które są, czy będą wracać, może nie, te, które wróciły y, z tych terenów y, za, objętych tą chorobą, y, do jakiejś takiej izolacji, no bo one czują się dobrze.
Mhm.
Y, o, oczywiście my nie wiemy, czy nie miały kontaktu tam z tamtymi osobami. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy nie wykazują żadnych takich objawów ze strony właśnie tego układu oddechowego i tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby nie pracowały, dzieci nie chodziły do szkoły, bo takie też chodzą słuchy, że żeby dzieci nie puszczać do szkoły, że te, które są z kontaktu. No, na dzień dzisiejszy nie ma takiej potrzeby. Oczywiście, no, jeżeli któryś z rodziców uważa, że takie dziecko nie powinno chodzić do szkoły, to ma prawo go nie puszczać, ale tutaj na dzień dzisiejszy w Szczecinku jest dobra, że tak powiem, ta atmosfera i nie ma, nie, nie ma, nie panikujmy po prostu z tą, jeśli chodzi o tego koronawirusa.
Czyli podsumowując, myślę, że jesteśmy na dzień dzisiejszy przygotowani do ewentualnej sytuacji zgłoszenia się pacjenta z takim prawdopodobnym zakażeniem, natomiast nie zdarzyło nam się to jeszcze. Jesteśmy też przygotowani do tego, żeby przekazać testy, przewieźć próbkę do laboratoriów. W tej chwili jest już o tyle lepiej, że te laboratoria powstają bliżej. Było dotychczas tylko w Warszawie. W tej chwili Docelowo będą to ośrodki w Szczecinie, Gdańsku, Poznaniu, w Gorzowie prawdopodobnie również, w Olsztynie w tej chwili już chyba jest uruchomiony, będzie też Wrocław, więc będzie nam dużo, Szczecin również uruchamia, więc będzie nam dużo łatwiej, ponieważ jest to jednak blokada karetki na ten czas i to badanie musi, musi być dowiezione w określonych warunkach. Najważniejszy przekaz jeszcze dla wszystkich Państwa to jest to, że myjemy ręce. Tak? Myjemy detergentem, dezynfekujemy z zawartością alkoholu powyżej sześćdziesięciu procent. To są podstawowe czynności, które powinniśmy robić i na to zwracać uwagę. Oczywiście, jeżeli jesteśmy, podejrzewamy, że jest, jesteśmy niepewni, to każda sytuacja, która powoduje, że unikamy jak największych, jak uniskamy, unikamy skupisk, czyli nie zgłaszamy się tam, gdzie jest dużo ludzi. Powiadamiamy telefonicznie, czy to wspiera nas rodzina, czy wspiera nas stacja sanitarno-epidemiologiczna, czy jest telefon do szpitala. My też poinstruujemy, że jak najbardziej należy unikać skupisk, czyli nie autobusem, nie jakimiś środkami komunikacji, nie do nocnej świątecznej, gdzie może się czeka sześćdziesiąt osób, tylko jak najbardziej, nawet jeżeli zgłaszacie się Państwo w ten sposób do szpitala, to wystarczy, że będzie telefon, że ktoś taki jedzie. My też mamy całkiem boczne wejście do szpitala na izbę przyjęć i też możemy od razu skierować pacjenta, jeżeli on uważa, że to ryzyko jest duże, my możemy to asekuracyjnie w ten sposób zrobić, żeby zwyczajnie nie skazić soru i nie spowodować, że na ten S O R przez dłuższy czas nie mógłby być przyjęty żaden inny pacjent, a personel musiałby być poddany, poddany kwarantannie. Także tutaj prośba również do Państwa o takie rozsądne podejście w sytuacji, kiedy nie jest to nagła, nagłe ryzyko utraty życia, tylko taka rozsądna decyzja, w jaki sposób tutaj do nas podejść, czy do kogo się zgłosić. Także z naszej strony jest to, to pro-, taka prośba do Państwa. Personel jest przygotowany, poinformowany i myślę, że też Państwu udzieli właściwych informacji. Myślę, że z naszej strony bardzo dziękujemy.
To wszystko.
A ten numer telefonu w Sanepidzie Szczecineckim?
Na, na stronie internetowej i Sanepidu, i, i również na stronie internetowej szpitala
Na internetowej sanepidu jest. Na pierwszej stronie jest umieszczony telefon alarmowy.
Tak, i my wewnętrznie
Też.
jest bardzo dużo informacji.
też przez e-kancelarię przekazaliśmy do wszystkich oddziałów szpitalnych.
<clears throat> Czy Państwo rozważacie, że zakaz odwiedzin wprowadzić w szpitalu?
W tej chwili w, w środę podjęliśmy też taką decyzję, w poniedziałek już, żeby nie zakazujemy tych odwiedzin, to też nie jest jeszcze taka sytuacja, ale prosimy i są tam informacje, żeby to też nie były odwiedziny wieloosobowe, że jeżeli
Prosiliśmy. Mhm. Takie informacje, tak.
Ograniczyć, tak?
ograniczenie, jeżeli osoby czują się niepewnie, są nie, to tak, żeby jednak tutaj również dzieci, żeby ograniczyć, tak?
Wszystkie osoby, które mają takie objawy grypopodobne, żeby powstrzymały się od, od odwiedzin, tak.
Myślę, że to jest takie rozsądne podejście.
No ale ten koronawirus to on niewiele różni się od, od tej popularnej grypy, tak? I w Polsce ile? Kilkaset tysięcy już było chyba w przypadku zachorowań na, na, na grypę.
Znaczy, jeśli, jeśli chodzi o zachorowania na grypę, to do tej pory w tym sezonie obecnym to już prawie dwa miliony osób jest zachorowało, z tego dwadzieścia pięć osób zmarło. Także tutaj ta epidemia grypy jest bardziej taką spektakularną niż korona, zakażenia koronawirusem. Niemniej jednak musimy się przygotować do spotkania z tym korona, koronawirusem, bo rzeczywiście on jest o tyle no, groźny, bo rzeczywiście objawy są bardzo podobne. Tu takim różnicującym objawem między grypą a y, zakażeniem koronawirusem to jest y, zaburzenia y, właśnie duszności, takie po prostu no, trudności z oddychaniem.
Mhm.
Co prawda y, subiektywnie można też odczuwać, że ktoś tam ma grypę, że ma problemy z oddychaniem. Niemniej jednak tutaj y, przy zarażeniu koronawirusem jest wymagana właśnie ta respiroterapia, y, natomiast przy grypie no nie jest to takie konieczne, ale to już specjaliści o tym decydują, lekarze najczęściej.
Tak.
Niemniej jednak no, musimy się przygotować do tego y, koronawirusa i y, oby nas tutaj nie, nie dotknęło, to życzymy sobie tego, ale musimy być gotowi rzeczywiście.
Ten, na wszystko właśnie gotowi. Ja mam
No i przede wszystkim to, co pani prezes powiedziała, bo ja też jeszcze przypomnę, bo to przypomnę zawsze warto, to mycie rąk i takie właśnie unikanie tych skupisk. Wiem, że na przykład w szkołach, bo już koleżanki mi tutaj yy, powiedziały, że panie wyprowadzając dzieci na przerwy, pierwsze co każą myć ręce. I to jest właśnie ten drugi, żeby te, bo ten, to jest zakażenie kropelkowe, ale poprzez ręce też się, że tak powiem, yy, przenosi.
Państwo tam jest taki, taki wariant z tego, z tego schemat postępowania, który przedstawiliście Państwo na takie no, sytuacje do ogarnięcia, jak to się może dobre, złe słowo, że jeden, dwie, trzy osoby, które ewentualnie można położyć albo przewieźć. A co w sytuacji, kiedy tych chorych odpukać byłoby więcej, czy, czy nie mając oddziału zakaźnego, czy tych izolatek więcej, czy jest jakiś wariant, nie wiem, w Chinach zbudowano szpital na tysiąc osób w dziesięć dni, tak? No my tego nie zrobimy raczej. Yy, czy, czy co by się działo, gdyby, gdyby ta, ta, ta epidemia przybrała jakieś no, większe rozmiary?
Czy w, to wczorajsze spotkanie w Urzędzie Wojewody właśnie między temu, między innymi temu służyło, żeby omówić pewne poziomy zagrożenia, tak? Czy to będzie jeden, dwóch pacjentów, czy to będzie nagle dwudziestu pacjentów i do czego konkretny szpital jest przygotowany. Ponieważ te zachorowania są monitorowane na bieżąco, to też wczoraj omawiany był taki pierwszy poziom, natomiast każdy szpital przesyłał Informacje, z których jakby wynikają zasoby, na ile szpital może poradzić sobie sam z większą liczbą pacjentów lub po analizie tych zasobów może być taka sytuacja, że to szpitale zakaźne przekażą nam pacjentów, którzy już nie są zakaźni i to były choroby na tyle, które pozwalają ich leczyć w oddziałach typu internistyczny, a my przekazujemy tych pacjentów zakażonych bezpośrednio do szpitali zakaźnych. Są też takie sytuacje, tak jak nasz szpital jest przygotowany, również jesteśmy w stanie w bardzo krótkim czasie wydzielić miejsca z całkiem osobną wentylacją i drogą. My to, to spotkanie było wczoraj, mieliśmy tutaj jeszcze przed spotkaniem u wojewody taką telekonferencję, ponieważ ja byłam już w Szczecinie i tutaj y, mieliśmy spotkanie i z lekarzem epidemiologiem, i, i z zespołem do spraw zakażeń, i również tutaj z lekarzami omawialiśmy sytuację, w której musielibyśmy szybko hospitalizować dużą liczbę osób, ale w taki sposób, żeby jednak nie zagrażać tym pacjentom, którzy znajdują się w szpitalu. I w naszym szpitalu jest to możliwe, mamy taki plan zrobiony.
Ile tam osób można umieścić?
Myśmy do siedemdziesięciu osób moglibyśmy spokojnie tutaj położyć, natomiast to jest katastroficzna sytuacja, proszę tego gdzieś tam, ja, ja, ja opisuję to, że jest to książkowa jakaś taka, wiem, że <laughs> będzie to temat być może do książki, oby tylko tyle, ja wtedy wesprę, ale żebyśmy go nie ćwiczyli rzeczywiście, ale rzeczywiście jest taki plan opracowany i mamy taką możliwość.
Epidemia.
Nie, z całkiem osobnym wejściem, z całkiem osobną drogą, bez, bez kontaktu. Myślę, że udało nam by się tutaj, oczywiście im dłużej to będzie trwało, taka sytuacja by trwała, byłoby to trudniejsze, bo jednak tutaj wycieńczenie, wyczerpanie zasobów ludzkich jest też bardzo ważne. Liczymy się również z tym, że mając określoną kadrę, ta kadra również w części może zachorować, w części może po prostu pójść na, na różnego typu wolne albo wymagać też sama odpoczynku, a poza tym no, jest druga część szpitala, gdzie są pacjenci i oni musieliby być nadal zaopatrywani.
Wolno.
Specjalistą nie jestem, ale była też mowa tutaj generalnie o tych środkach takich profilaktycznych, ochrony osobistej, no żeby się myć, za, y, y, maseczki, fartuchy i tak dalej. Y, a co w sytuacji, kiedy już taka osoba chora by trafiła? No, z tego, co tam wyczytałem, to leczenie jest jakimś takim kombo leków y, przeciwko H I V, AIDS, y, antywirusowych. Czy, czy Państwo jesteście w to jakoś zaopatrzeni?
Sam, sam proces leczenia, jeżeli taka sytuacja się zdarza, to tak jak e, powiedzieliśmy, e, pierwsze po, pojawi się, prawdopodobnie pojawi się gdzieś w którymś z rejonów Polski czy w, z rejonów naszego województwa taka osoba z zakażeniem. Oczywiście ten stan też będzie zmieniał się w jakiś tam określony sposób, zależnie od wieku, od od schorzeń dodatkowych, ale po to mamy te spotkania i mamy stworzony zespół i są szpitale zakaźne, które są dla każdego innego szpitala takim centrum informacyjnym i centrum wsparcia, centrum konsultacyjnym. I wtedy, tak jak powiedziała tutaj pani Grażyna, my mamy przygotowane stanowisko i ścieżkę pacjenta, który wymagałby intubacji i podłączenia do respiratora. Jest wyznaczony punkt w obszarze S O R-u i intensywnej terapii. Tam są dwie izolatki, jedna jest do intubacji, druga jest z podciśnieniem, czyli zabezpieczeniem, żeby tutaj drogą wentylacji to zakażenie nie przedostało się na, do, do innych sal, do innych pacjentów, bo to jest też, czasem o tym się zapomina, to jest bardzo ważne.
Wentylacja.
I taki pacjent oczekuje na transport do określonego szpitala, do określonego miejsca po ustaleniu. Także tutaj wszystkie te telefony, tak jak Państwo macie telefony informacyjne, my mamy swoje wewnętrzne telefony konsultacyjne i lekarze również wiedzą, jak w tym momencie się zachować.
Tak, ale ja pytałem się, czy Państwo macie albo te leki na składzie, albo dostęp do nich w pierwszym razie, tak jest?
Dostęp, to, to je, pro, etap leczenia tutaj za to, jakby już etap leczenia, nie tylko zabezpieczenia i wyizolowania, ale etap leczenia podlega pod jurysdykcję o specjalności zakaźnej, czyli mamy tutaj szpital na przykład na Arkońskiej, jest pan profesor, który już tutaj jakby nadzoruje ten element, tak?
A rząd przeznaczył sto milionów złotych na, na jakieś tam wsparcie, tak, szpitali. Obecnie to szpital szczecinecki też otrzyma coś z tej puli, czy, czy
To znaczy to nie jest tak, że my te pieniądze dostajemy z góry, natomiast rzeczywiście wczoraj otrzymaliśmy taką informację, że po pierwsze dostaje, będziemy, możemy składać zamówienia bezpośrednio, otrzymując wyposażenie wymagane z rezerw rządowych, ale też wszystkie działania, które są związane z zabezpieczeniem tego, tych zakażeń, z profilaktyką, z ograniczeniem lub już z działaniami, które musiałyby być prowadzone. Mówiąc praktycznie, odkładamy te wszystkie faktury w osobne miejsce, opisujemy je całkiem inaczej i po, ta ścieżka jest w trakcie tworzenia. Wiem, że na posiedzeniu Sejmu prawdopodobnie będzie specustawa, która, tak, która przygotuje sposób, da tą ścieżkę prawną, żeby te pieniądze były dodatkowo zwracane do szpitali ze względu na te działania.
W poniedziałek już.
Nie tylko na te działania, które dotyczą już chorych, ale też również te zabezpieczające. I tutaj też takie informacje w szpitalu pracownicy już otrzymali.
może jeszcze w kwestii tych maseczek, bo to taka teraz panika i, i problemy z nabyciem tych masek i te maski, ceny tych masek drastycznie poszły, poszły w górę.
Wzrost.
Czy one rzeczywiście się sprawdzają, czy powinniśmy je nosić, zwłaszcza no, zdrowe osoby?
Znaczy ja powtórzę słowa, może ja tutaj i ministra zdrowia, i głównego inspektora sanitarnego, i wszystkich Że maseczki są przeznaczone tylko dla osób chorych. I tu jest wskazanie noszenia tych maseczek i to też właściwie nie też przez cały dzień, bo one tak jakoś, yy, tak, do, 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 do godziny, no właśnie, nie, nie dwie, tylko godzina i powinna być zmieniona.
Do godziny teraz są wytyczne. Godzina, godzina i powinna być zmieniona na nową, na czystą, tak.
Także dlatego, że ta maseczka też jest potem źródłem zakażenia, bo ten chory, który kaszle, kicha, no to w tą maseczkę. Natomiast osoby zdrowe nie jest wskazane noszenie. No jak ktoś chce, ma taką, yy, widzi mi się, uważa, że jest pięknie wygląda w maseczce, że to jest cool, no to niech nosi, to, to, to nie przeszkadza. Ale yy, zdecydowanie powinni nosić te osoby, które są y, chore, czy nawet na tą grypę naszą. Też są kaszlący, kichający, więc te osoby mogą tą, powinny te maseczki nosić, żeby nie roznosić tych wirusów dookoła. I to w zasadzie to jest taka ochrona tych chorych. I tutaj, żeby nie popadać, tak jak to się mówi, w tą panikę i nagle wszyscy będą nosić maseczki, a te maseczki rzeczywiście ceny ich poszybowały bardzo, bardzo w górę i apteki są pozbawione, bo nie ma, nie ma ich w dostawach.
Ja mam jeszcze hipotetyczne pytanie. Co w przypadku, kiedy mamy pacjenta już ze stwierdzonym koronawirusem i pojawiłaby się szczepionka? Jak wygląda procedura zdobycia szczepionki i czy szczecinecki szpital ma to um, dość prostą procedurę?
E, to znaczy powiem tak, jeżeli się pojawi szczepionka, pojawią się e, informacje, w jaki sposób ona będzie dystrybuowana, tak?
Mhm.
Także tak samo jak mamy e, testy na koronawirusa i to też jest w odpowiedni sposób dystrybuowane, są wyznaczone laboratoria i my mamy informacje, gdzie e, próbki e, należy przekazać. Tak samo jeżeli pojawi się szczepionka, to w ramach tych działań, o których tutaj Państwu opowiadamy, te informacje będziemy mieli.
Mhm.
Czyli nie panikować.
No tak, tak.
Czy proszę rozsądnie podchodzić do tego wszystkiego, zdroworozsądkowo, tak?
Zdroworozsądkowo po prostu.
Myślę, że na tym możemy już zakończyć. Bardzo Państwu dziękujemy.
Mhm.